Yo, siemanko, z tej strony Roxer PRO, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w Brawl Stars i jak widzicie, mam skina Barleya, dostałem go za darmo, bo zrobiłem tak, sklep, to się wyświetli takie e, połącz e, Supercell I D, musicie to kliknąć, połączyć swoim Gmailem i pinem, który dostaniecie na Gmaila e, i wtedy ogólnie dostajecie tego Barleya, musicie kliknąć tu, wiadomo, w odebrane i dostajecie. No i ja dostałem właśnie, o ile macie Barleya oczywiście, ja, ja miałem Barleya. Już z nim próbowałem zagrać, ale zagrajmy sobie Jessie, bo to jest moja nowa postać, jak widzicie mam pięćset dziesięć pucharków dopiero, ledwo odblokowana, jeszcze nie grałem, więc sobie ją przetestujemy. Okej, dobra, zobaczmy, co ty potrafisz. Uuu, to, to ja rozumiem, takie jakieś strzały. O, tego też gościa mam. Fajnie, mamy Barley Cubesa. O, ucieczka, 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 mam mało życia. O, to jest kolejna Jessie. O nie, dlaczego to jest tyle osób? I ten gość. O nie, członka drużyny mi zabili. To nie jest takie łatwe przeżyć bez członka drużyny. Ja stąd spadam, nie? O nie, prosto do Jessiki. Idź stąd, gościu. O, ja tworzę tego robota. O kurczę, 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 kurczę. Ucieczka, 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 ucieczka. Dobra, mam nadzieję, że ją zabiję. Okej, ona mnie zwiała. Ej, ciężko jest. Dobra, mój członku drużyny. Mam nadzieję, że mi pomożesz. Bo zostało nam tylko cztery drużyny. Potem sobie zagramy Barleyem. Czarodziejem za darmo. Jest naprawdę za darmo, jeszcze dostajecie powiadomienia o aktualizacjach. Super, już jestem. I mam... Uuu, zostawię tutaj komuś pułapkę. What, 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 what. No nie, ta Jessie zostawiła na mnie pułapkę. O, już tylko trzy drużyny. Chcę dostać dziewięć pucharków. Jest, okej. Wielkie starcie, to mi się podoba, już się rodzę. I stawiamy tutaj pyk, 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 pyk. Dobra, postawiłem chyba kolejnego. Na pewno są dwie drużyny. O nie. Umarliśmy. Siedem pucharków, juhu. Kiedyś nagram odcinek z Ronaldową. Teraz gramy Barleykiem.
Dobra, Barley. Ty mi się bardzo podobasz. Nie chce mi się grać tym Barleyem słabym, tylko weźmiemy sobie tego i graj. Łatwiej jest w duo niż w solo. Już mnóstwo razy wygrałem. Okej. Okay. A dlaczego to jest ten sam Barley co ja? Dlaczego zawsze są tacy sami zadymiarze? O nie, zabili mi członka, zabili mi członka, zabili mi członka drużyny. Świetnie. Przynajmniej dostanę zero pucharków. Uff. No dobra. O. Okej. Okay. Pyty, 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 pyty. Mam Power Cubesa. Mam piątą rangę na Barleyu. Mam tak i wystrzeluję nas obu. Pyty, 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 i Barleya, i Barleya słabego, i Barleya słabego, i Barleya słabego. Słaby ten Barley, zabrał mi mało życia. A ja jestem czarodziejem. Nara. O nie, to jest Colt, to jest Colt, to jest Colt, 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 Colt. O, zostawiam dużo, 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 dużo. Oby mi się udało. O, Rosa, Rosa, Rosa osłabiona. Jest! Mam Power Cubesa. Power Cubesa. Power Cube. Ucieczka! Pomocy! O, muszę szybko sobie... Okej, dobra, gościu, podaj się. Jest! Zapnięty. Nie miał ze mną praktycznie żadnych szans. I w dodatku są trzy drużyny, to spoko. No chcę dostanę trzy pucharki. O nie! Co ja zrobiłem? Ja myślałem, że to jest złe, to członek mojej drużyny. I tutaj...
Mogę ci złożenia
O... Help, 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 help. Pomocy! Ktoś tu chce mnie zabić. <clears throat> No nie! Jak mnie, jak mnie zabiją, to będzie słabo. Zabili mi członka drużyny. O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Rosa, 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 Rosa. O nie, miałem powera. Cztery, juhu. Teraz może tym robotem sobie zagrajmy. Albo otwórzmy skrzynkę, jeśli mamy. Nie mamy. Hmm, przykro.
Ile mam kasy w ogóle? Mało, ja potrzebuję trochę kasy. Muszę ulepszyć Shelly, ale nie mam na to kompletnie kasy. Dużo osób chce się do mnie dołączyć. Nie wiem, czy ich dołączyć. Może się potem zastanowię. A teraz zagrajmy sobie osobą, która u mnie ma najwięcej mocy, czyli Coltem, bo ma moc piątą. Dobra, Colt jest... W ogóle ten jest rzadki. Ten jest bardzo rzadki. Karl. To zagram Karlem. Karl! Zaciął mi się, okej, działa. Dobra, i graj. Dobrze, bardzo dobrze mi idzie. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie udany, no bo chciałem właśnie to pokazać. Okej, bierzemy, bierzemy, bierzemy to, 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 bierzemy to. To bierzemy, to bierzemy i to bierzemy. Mamy już po jednym. Hej, to mój Power Cubes. Power Cubes. Muszę się nauczyć tego słowa. Hmm. O, to ja mogę przez to strzelać? Nie, nie wiedziałem. Zostało pięć drużyn. Okej. Nie, Jessie nie chce zabić. Zabiła. No nie, Nika zdechnie teraz. Nie, ona zaraz umrze. No nie gadaj, że powód, powód, daj, chcę powrócić już. Uff. Uff. Jest, mam rangę czwartą. Dobra, wyjdźmy. I chcę dostać w końcu tą yy, całą rzecz. Chcę być Jessiką. I zrobić sobie trochę power yy, tej, no. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Mamy po dwa. Lecimy z tym koksem.
Uff. Dobra, mam już cztery power cubesy. Dobrze, wymówiłem to słowo normalnie. Wow, ile tu już power cubes? Tych skrzyneczek. O nie, ból, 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 ból. Ból, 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 ból. Ból! Help me. Ostatnim razem, jak to powiedziałem, to mi pomogło. Teraz niestety zepsułem i nie powiedziałem. Pomóż mi! Nie, nie rób tego! Nie, nie rób tego, bo się nie odrodzę. Odrodzę, nie odro odwróć. Czup, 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 czup. Dobra, mój robotku. Powal ich na kolana, że tak powiem. No ale jest pięć drużyn, jejciu. Dobra, wracaj, mój członku drużyny. Nika zdeda, Nika zdeda, Nika i niu. Ojciec, jak ja mam mało życia. Nadal jest tyle samo drużyn. Dobra, nie, podaj się. Nie. Kurczę, to było słabe. Muszę coś innego zadymiarza. Colta weźmie. Mam najwyższą rangę na nim. Na razie szło mi na nim dobrze. Tylko zakończymy ten odcinek, tylko chcę właśnie zdobyć skrzyneczkę. Wyświetla mi się, że nie mam Wi-Fi jak mam. O Jezu, jakie słabe. O, nareszcie Colt. Jak mi tego brakowało. Oni się tam biją. O nie, to ten koleś, to ten koleś. O nie, ścięło mi się, ścięło mi się, ścięło mi się, ścięło mi się. Ile tu jest osób, ile tu jest osób? To było dziwne. To było naprawdę dziwne. No nie, minus dwa. Zdenerwował się. Nie spodobało mu się. Będzie też drugi odcinek Brawl Stars. Na pewno, na pewno będzie. Powiedzcie mi, czy się cieszycie, że jest odcinek z Brawl Stars. Gościu, hono tutaj, gościu, hono tutaj, hono tutaj, hono tutaj. Dobra, zabiłem El Primo. Nie! Gość mnie capnął. I minus jeden pucharek. Jak słabo, wszystko mi się cofa. Gdyby on tylko mnie nie trafił tym swoim pistoletem. Zestrzelę tą skrzyneczkę.
Dobra. Oby się udało. O, świetnie, udało nam się. O nie, po co strzeliłem? O, trzy drużyny, to jest dobre, to jest dobra wiadomość. Bo rozwalimy sobie tą panią. Jak ona mnie tak szybko rozwaliła? Mój kot jest podobno silniejszy. To jest chyba jakiś nowy El Primo. Tak! El Primo w innym stroju. Gościu, please odrodź mnie. Dzięki ci. I ho, no tutaj ho, no tutaj nie macie. Ucieczka, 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 ucieczka! Poko, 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 poko. Że członek drużyny mój już działa. Jezu, taka moc, taka moc, taka... Tak blisko wiel- wygrania wielkiego starcia. O, ale fajny, król El Primo. Dlaczego nic nie dostałem? Proszę mi wyjaśnić to. No jejciu, zagram jeszcze... Ej! Okej, działa. Mam nadzieję, że teraz mi da, no bo ja chcę, ja potrzebuję tego. Dobra, mamy parę... Ba- Power Cubesa. O nie, to jest to jakaś nowa postać chyba. Dobra, podaj się. Ja pokonałem nawet tą osóbkę. Muszę nie pamiętam, jaką miał moc. Ja jej użyję zaraz. A tą, na El Primo jej użyję. Pyk, pyk, pyk. Nara El Primo, nara El Primo. Bez życia ty być, bez życia jesteś, bez życia, nie masz szans. Żadnych szans, pyk. Dobra, zabiłem go. O nie, on mnie zabił. No nie. Jeszcze raz. No. Dobra, muszę to wygrać. I żeby to dostać w końcu, bo filmik trwa już piętnaście minut, a ja nadal nie mogę zdobyć sobie nowej sk- jednej skrzynki chociaż. El Primo mi pomoże. Dobra, bierzemy to.
To, ta osobka została wyrzucona tu z branży. O nie, ten koleś usiłuje mnie zabić. Na szczęście ja mam... mam jestem dość... A masz. Jo, zabiłem El Prima. O, ta Jessie, Jessie, Jessie. Czas uciekać. O, już są cztery drużyny. To jest dla mnie dobra wiadomość. I tego gościa by tutaj przydało się dowalić mu. Dobra, on umarł. Ale teraz trzeba uciekać przed... Potem, żeby on mógł się odrodzić. Nara! Ucieczka, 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 ucieczka. Dobra, członku drużyny, musimy uciekać. I, i walczyć, i walczyć, i walczyć, teraz walczyć, teraz walczyć, teraz walczyć. Dowalić poko, dowalić poko, dowalić poko. A to... Musimy znaleźć. Jest! Tak! Pierwsi. Dobrze. Plus dziewięć pucharków, oh yeah. Ranga piąta, to mi się podoba. Jest! Tak, a już myślałem, że nie dostanę. Nie teraz. Otwieramy skrzyneczkę. Jest! W końcu mogę ulepszyć Shelly. Colta nie mam kasy ulepszyć, też nie mam możliwości ulepszyć. Nareszcie mogę ulepszyć Shelly. I pyk. Tada! Dobra, ma, o, oni już oboje mają moc pięć, więc ja się z wami żegnam bardzo serdecznie. Czarodziej z króliczkiem, który oczywiście był za darmo, więc żegnam was bardzo serdecznie. Zostawcie subika, łapeczkę w górę, no, komentarz, dzwoneczek na pewno. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Brawl Starsa. Na pewno będzie odcinek. Więc żegnam was bardzo serdecznie. Cześć!